W świecie papieru i opakowań nie jesteśmy zwyczajnymi ludźmi z branży. Jesteśmy zespołem realizującym niezwykłe pomysły, z których korzystasz każdego dnia i zamierzamy to udowodnić. Superbohaterowie Mondi rozwiązujący niemożliwe problemy teraz przekraczają granice tego, co wydawało się nieosiągalne. Wyzwanie? Stworzenie rampy na tyle wytrzymałej, by mogła po niej jeździć olimpijka Julia Brückler. I to przy użyciu naszej tektury wykonanej z surowców odnawialnych. To będzie wymagało siły i wszechstronności. Nasz papier musi być ekstremalnie wytrzymały, przy zachowaniu lekkości zdającej się przeczyć prawom fizyki. Maksymalnie wykorzystujemy to, co daje nam planeta. Projektując z myślą o trwałości, nasi eksperci tworzą więcej, używając mniej surowców i unikając materiałów mocniej obciążających środowisko. Ale co z estetyką? Niezrównane możliwości druku sprawiają, że nasza tektura jest eleganckim płótnem, idealnym, by stworzyć wyjątkowe opakowanie, czy wykreować na nim dzieło sztuki. Realizacja takich projektów wymaga pracy zespołowej. Tak jak za każdym olimpijskim sukcesem stoją różnorodne umiejętności i ambicje potrzebne, by przekuć pomysł w rzeczywistość. Dbając o miejsce pracy pielęgnujące takie wartości, jesteśmy partnerem, z którym osiągniesz coś niezwykłego. Czujesz przypływ adrenaliny? Jesteśmy gotowi, by stawić czoła następnemu wyzwaniu. Zróbmy to wspólnie.